Witam wszystkich z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i tym razem mam dla Was sezon z widzami. Tak jak obiecywaliśmy, tak się stało. Jest z nami dzisiaj pierwszy widz, właściwie pierwszy dlatego, że pierwszy odpisał. Bo jak wiadomo, trzeba wchodzić na forum i odpisywać, patrzeć, co my odpisaliśmy, no i trzeba wszystko śledzić na bieżąco. Tak, ale i tak dzisiaj mamy pracy tylko dla trzech osób, bo jest ze mną jeszcze Duszek.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, i widz, o którym była mowa przed chwilą, czyli Gaben.
Cześć.
No, czy tam Gabe, czy Gaben, czy Gabriel. Właściwie Gabriel.
A imię mu... A jego imię zwie się Gabriel.
Tak jest. E, no, także dzisiaj robotę mamy na trzy osoby. Właściwie to tak na, na dwie, ale Duszek to już jest tak z przypału jeszcze, no. Trzeba było mu dać coś dać do roboty, no bo by się powiesił.
Przecież ja nie musiałem być, to ty mnie tego zgarnąłeś.
No, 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 no. Mm. Dobra, no i na, na początek, Gabrielu nasz, Gabenie, opowiedz, opowiedz nam coś o sobie, skąd ty się wziąłeś, kim ty jesteś i tak dalej.
Ar Archaniele.
Wziąłem się z Białegostoku. Kim jestem? Człowiekiem? Chyba. Chociaż nie wiem.
Ja wiedziałem, że on to powie.
Naukowcy jeszcze nie potwierdzili. Powolutku. No mów, mów dalej.
Może coś tam mam z ufoludzka, ale
Dwa
nikt, nikt
Nawet człowiek...
czułka.
mi nic nie udowodnił.
<laughs> Nawet człowiek jest kosmitą.
Tak, tak, Duszek.
No jakby nie patrzeć, to tak.
No dobra, no już. Dobra.
No bo jako mieszkamy na planecie, no kosmity.
No no.
No ile masz lat w ogóle, Gaben?
czternaście.
O, widzicie, czternaście lat. No.
Da się, da się.
Dobra, powiedz, co cię skłoniło, żeby do nas napisać, zgłosić się.
Zgłosiliśmy się z tego, że po prostu lubię grać w farminga i tak bardzo to, że ciebie oglądam, to lubię w ogóle jak grasz, ale to, że po prostu nie miałem w ogóle z kim grać, a zauważyłem, że właśnie zrobiłeś to, że można z tobą zagrać, to się zgłosiłem i się jakoś udało.
No, udało się, udało się. Wszystkim może się udać, tylko trzeba odpisywać. No, a na razie widzę, ludzie mają z tym problemy. No, ale trzeba będzie to jakoś um, przyspieszyć. Yy, w każdym razie, yy, jak właśnie szukasz kogoś do gry wspólnej, a nie może kogoś znaleźć, to niewykluczone, że w sumie na, na tym forum, na którym zgłaszacie się już tam widzowie, może powstać jakaś taka rubryka właśnie, żeby się, żebyście mogli się tam e, ustawiać jakby na, na wspólną grę. Przecież e, Dlaczego nie, no nie?
Zgadać.
No zgadać się, gdzie poznać ludzi do gry, jak nie właśnie na jakichś e, stronach czy forach.
To było fajne.
Tak, tak.
Zresztą ja wiem, ja wiem, że...
E, powiedz mi, czy długo oglądasz Alloca? Jeśli w ogóle go oglądasz?
No chyba oglądam, jak to jestem.
O.
Powiedzieć można, że rok z kawałkiem.
No popatrz.
Już tak. O, Bella mi zleciała pod,
Gdzie ci zleciała?
pod ten, pod header.
No to niestety musisz ją stuknąć, bo ona coś jakoś tańczy dzisiaj.
Breakdance'a.
Jaka jest, jaka była, jaka jest twoja ulubiona seria farminga na, na kanale Alloca?
Jak na razie najbardziej sąsiedzi mi się podoba. Bo...
Serio? Sąsiedzi?
No, <laughs> jakoś.
Ale w piętnastce czy trzynastce?
piętnaście.
Przecież sąsiadów ile było? Z pięć odcinków?
No ale jakoś mi się podobały.
Serio?
Patrz, coś...
Przecież to była nie, to był niewypał.
Czemu nie?
No przecież tam była mapa strasznie wielka, zbagowana. Jak tam, tam nie szło grać nawet.
Ale dla mnie się podobało jakoś, nie?
No popatrz.
Jakoś zostało.
No to trzeba wznowić serię. Teraz już nie damy rady.
Ale co?
No, wznowić sąsiadów.
No nie, no nie damy rady, ale... Nie no, to ja jestem w szoku, że akurat ta seria.
Znaczy sąsiedzi tak bardziej sezon siódmy coś.
Ale też...
Już tak bardziej. Wszystko strach.
A co sądzisz o Straży Pożarnej? <laughs> Tak, musiałem to zapytać. Jeśli oglądasz w ogóle to?
Możecie zgłosić się do straży pożarnej.
Słucham?
No?
Nadajecie się na strażaku.
To... <laughs> Chyba podpalaczy.
Podpalisz i zgasisz.
W sumie tak. Powiedz mi, Gabe, ile masz tam procent?
Ile masz lat?
sześćdziesiąt jeden.
Ile?
Jeszcze tak z dwa pasy. sześćdziesiąt jeden.
Uuu, to słabo. To ja sobie zwolnię do dziewięciu na godzinę. Parara, parara.
W ogóle widziałeś Alloc wymagania mm, farminga siedemnastego?
Nie, to co?
No bo są już.
To są takie same jak piętnastki?
Nie wiem, nie zwracam uwagi. Po prostu mówię ci, że są.
No nie wiem, no raczej mi pójdzie. <laughs>
A mi też raczej.
A ty, Gabe, jak się zapatrujesz na L S A siedemnastkę?
Nie wiem, jeszcze nic z tym nie myślałem, ale wiem, że na pewno kupię. Komputer mi pociągnie to wszystko. Więc...
Mhm, a te wszystkie inne e, farmingi i tak dalej? Czy nie słyszałeś o nich, czy coś, czy nie wiem, czy jak?
Znaczy co... Słyszałem, słyszałem.
No i, i, i jaki stosunek do tego wszystkiego?
Na razie pozytywnie. O, z tej belki nie mogę przepchnąć.
Ale tylko na razie.
Co ty robisz, Gabe?
Belkę przepycham. Wleciał pod header.
Może po prostu...
No znowu kolejna ci leci w zboże, nie? Co za chamstwo.
Słuchaj. Może po prostu alloc nie będziemy na Gabriela mówić Gabe, tylko Archangel.
Co? Gdzie przed headerem masz gdzieś tą belkę?
No co?
Dobra, to ja ci ją stuknę, bo to nie ma sensu inaczej.
Mhm, to
Bez modów to ciężko tutaj coś przepchnąć. Dobra.
dzięki.
Jeszcze tam jedną widziałem, bo ona już poleciała, więc też ją pojadę przepchnąć.
Właśnie, muszę na forum dać w informacji numer gadu-gadu.
Po co?
Żeby ludzie też do mnie pisali jakby co, jakąś informację, żebym udzielił.
No w sumie możesz. Ja swój zostawiam tylko dla tych, których, no, przyjmujemy do gry w końcu. No nie, jeszcze tego brakowało, żeby mi się ta belka przez... No nie. No, dobra.
osiemdziesiąt procent już mam.
O, to poczekaj już w tamtym końcu. Ja ci podjadę.
Dużo jeszcze macie tam do skoszenia?
No, w sumie więcej niż połowę, nie?
No, lekko.
Takie pięćdziesiąt pięć procent mamy do ścięcia.
Okej.
A ty? Ile do zasiania?
No, już połowę mam.
Ta! <laughs>
Zakład?
No dobra, dobra, nie pyskuj.
No chodź tu, chodź. I co, idziesz?
Nie.
Dobra.
A mi skrz-, skrzyczy. Nie wiem, czy wy słyszycie to, jak mi chodzi ten mm, biurko?
No jak ten, jak zrobiłeś e, biurko z, nie wiem, jakiegoś kartonu.
Nie, to są... Wiesz, co to jest za biurko, jak ja je zrobiłem? Bo ja je zrobiłem faktycznie. To nie jest biurko, tylko to są e, dwie ławy nałożone na siebie po prostu.
Mm.
No, takie mam warunki teraz. No ale niestety, no nie, nie, nie miałem tu biurka w Turku, a nie, nie chciałem się targać z Poznania, wiesz?
A, kie- a kiedy będziesz miał lepsze? A kiedy będziesz miał lepsze?
No jak zajadę do Poznania?
Ale mi chodzi o to, czy się faktycznie przeprowadzasz do Turku niebawem?
Nie, to jest jeszcze nic. Nic pewnego, nic, nic oficjalnego.
Nic nie wiadomo.
Ej, no nie, te belki są jakieś złośliwe, nie? Znowu jakaś kolejna Franca leci pod header. Czekaj, muszę ją stuknąć.
Franca. No, jak ja lubię słowo Franca.
Jobrup.
Moja babcia zawsze mówiła, co za Franca jedna.
Na sąsiadkę.
To?
Na sąsiadkę.
<laughs>
Chłopa mi podrywa. <laughs> Franca jedna. Damian, leć no jej tam podpal te róże tam, te pelargonie. <laughs>
Albo ja <laughs> nie zapomnę jak ten. Yy, Ja ci opowiadałem już tą historię, co byłem, yy, byłem na wsi, przyjechał tata rowerem z Włocławka na wieś.
No, poczekaj, poczekaj, w ogóle tak swoją drogą to Polak jest na TeamSpeaku. Ale to już do później.
No ja wiem, ja wiem, ale już mogę dokończyć?
No.
Yy, no byliśmy na wsi, ja miałem, nie wiem, osiem dziewięć lat. Yy, I tata przyjechał, tak, i tata, <laughs> i tata przyjechał yy, z Włocławka na wieś trzydzieści kilometrów rowerem.
Czyli dwa lata temu.
No i tam zajechał, wkładamy z nim rower jego tam do szopy, no i coś tam bzyczy. My się odwracamy, a tam ul. My uciekamy, spieprzamy do domu, <laughs> wołamy babcię, a babcia się nie patyczkowała. Yy, łeb, <laughs> szmaty na łeb. Yy, czajnik ze wrzątkiem, kija wzięła. <laughs> Ja wam Francu pokażę.
<laughs>
Wzięła kij, zwanęła, yy, walnęła yy, ten ul os, rozwaliła je, zala, zalała wrzątkiem.
To nie był ul.
Pogryzły, pogryźć tam pogryzły.
Bo gniazdo debilu, a nie ul. Ul to jest domek.
No dobra, no to gniazdo. No i wytępiła te, ale <laughs> Francja musiała wybić.
No mów dalej.
Za Francję jedna.
Mogłam jakiś taki, wiesz, prowizorkę miotacz ognia zrobić. Na przykład yy, odświeżacz powietrza i... Albo dezodorant. O, odświeżacz chyba tak nie działa za mocno, bo tam jest za dużo wody. Ale dezodorant i zapalniczka. I to wystarczy. Taki jest miotacz ognia, człowieku, że... Robiłeś tak kiedyś, Wyszek?
A próbowałeś kiedyś?
No tak.
Znaczy, co?
No pewnie, że tak. Wiesz, my tak...
Nie, nie próbowałem, ale widziałem na YouTubach.
No ja tak ten... Ee, z bratem to nieraz muchy zabijaliśmy. Na przykład leci sobie mucha i puh, nie ma muchy. Spaliła się. Albo pająk na ścianie. Puh, i nogi połamane. <laughs> Pozwijane. Fajnie, fajnie.
Rozumiem, że dom się spalił.
Co? No nie, no to w piwnicy tam robiliśmy, a w piwnicy mamy gołe ściany, no nie?
<laughs> Rozumiem, że dom się spalił. Aha.
Także spoko loko luzi spontan, syneczku.
Z Sandolu.
Jaki sadolu, człowieku. Te ścierwojady to trzeba zabijać od razu.
Dobra, skończyłem.
My też prawie.
No już połowa została.
Wracam do chałupy.
No teraz już zostało takie, wiesz, czterdzieści pięć procent.
Albo jeszcze tam było takie coś, że przy domku babci były takie duże krzaki.
Połowa albo czterdzieści pięć.
No i pewnego dnia sobie tak siedzimy późnym wieczorem na ławeczce i coś się w tych krzakach kurde rusza. <laughs> Babcia wzięła kamień dość potężny. Franco ucieka stamtąd, rzuciła. I nagle, no coś się wściekło, nie? To było jakieś dzikie zwierzę.
Może sąsiadka w krzakach siedziała.
Może mucha.
Tak, tak.
Patrzyła.
O, widzę, że, widzę, że zaraz kończycie.
Gabe, taka, taka mnie myśl naszła. Tak. Taka mnie myśl naszła, Gabe. Czy ty masz jakieś zatargi z sąsiadami?
Ja, ja, mu, ja tak sobie myślę, że hymnem yy, Gabe'a to powinien być ten yy, piosenka Boys. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, ci
Mhm.
Nie, to nie Boysa, tylko Toplesa.
nie może dać dzisiaj. Boysa, Fabiska,
Nie.
Nie, boj...
sąsiadka.
Nie. To nie bojsów faktycznie.
Nie?
Topless wtedy śpiewał jeszcze, jak tego nazywał się Topless.
No.
Aha, no to wybacz. Patrz, świata się jak się zna.
A? A ti ti, a ti ti.
Siekieńczuk właśnie w moim mieście mieszka.
Co?
Popatrz.
Siekieńczuk właśnie w Białymstoku mieszka. Nawet go czasami widzę, więc tak.
Aha.
No ty jesteś yy, z Białegostoku faktycznie, z miasta Białegostoku, czy gdzieś z obrzeży, czy, czy coś?
Centrum Białego.
O matko, z córką, to ty mieszczuch jesteś.
Korzenie może ze wsi, ale tak.
Właśnie, masz jakiś, jakąś styczność z, z wsią, czy coś?
Co? Moja babcia ma tego, coś na wsi mieszka, ale za bardzo nic tam nie uprawiają, tylko moja ciocia i tego, y, matka chrzestna ma tam większe takie gospodarstwo.
Mhm. I jeździsz tam, czy...
Chyba jeździ, jeździłem parę razy.
Aha. To co ci tak skłoni...
A jak, jak on ładnie powiedział, matka chrzestna.
Mm.
Rzadko kiedy słyszę takie ten, albo zazwyczaj y, ciotka, albo chrzestna, ale matka chrzestna? E, nigdy.
A ogólnie to, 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 to skąd to zafascynowanie L S-em?
No fascynowanie, jakoś, nie wiem, chyba miałem dziewięć lat, y, czy gdzieś,
No jasny gwint, musi mi ktoś dzwonić teraz.
gdzieś osiem to y, ten,
O Jezu.
ojej,
Co się stało?
No to, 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 to,
A już nie ma, nie?
wtedy, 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 to chyba brat mi pokazał grę właśnie w Farming, nie pamiętam jaki to był, czy to był dwa tysiące jedenaście, czy,
no już nie. Ja ją złapię.
czy dwa tysiące osiem, nie pamiętam, gdzie, no czy tego, nie
Kurde.
No był ósemka, dziewiątka, jedenastka.
wiem, jakieś to był, ósemka chyba to była, właśnie pamiętam, pokazał i jak się mały byłem, to jeszcze się zajarałem strasznie tym farmą, czyli chciałem jakby być farmerem, ale potem już mi to przeszło, to znaczy.
Mhm.
Wtedy jeszcze młodszy byłem, to tak.
Mhm. No ale gra jest, pozwala się o-, o-, odprężyć, prawda?
No,
<laughs> Nieprawda, nieprawda.
No z tobą, Duszek, to nie. No.
zależy, zależy co się robi. Mnie najbardziej wnerwia y, ustawianie belek. Przy tym się nie
Czemu?
O, dlatego, dlatego mówię też nieprawda.
relaksuję.
Nie no, czemu? No akurat przecież to jest spoko.
Nieprawda.
Na modach może jak jeszcze mam ten y, blokowanie belek to tak, ale tak to nie.
O matko, właśnie mi uświadomiłeś, że tutaj nie ma modów. <laughs> Oj, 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 oj. A ja będę musiał zbierać te belki. Co ty, Duszek, robisz?
A nie może... No ja je łapię. Żeby się nie turlały.
Nie wiem, może dodamy te parę modów, nie?
Oj, oj. dziewięćdziesiąt pięć procent już mam.
Tam jakąś malutką paczkę modów, y, zrobię i wrzucę to.
Dobra, jadę tam do ciebie.
Wrzucę to na forum. Wszyscy, którzy będą chcieli zagrać, to...
Dlaczego podpiąłeś tego małego New Hollanda pod tą dużą przyczepę?
A niby co miałem podpiąć, jak nic więcej nie było. A poza tym przecież ten New Holland ma siedemdziesiąt pięć koni, gościu. Przecież on tą przyczepę to sobie dyga jak ty taczkę.
No, wiesz, ja tutaj po prostu się tak pytam, bo mm, przyczepa jest większa od New Hollanda.
No to co z tego?
No wiem i to tak dziwnie wygląda, dlatego tak się pytam.
Da radę, człowieku. Daj mu się wykazać.
Dobrze. Stój, stój, bo, bo wybijesz mi szybę.
Oj. Przewiew przynajmniej będziesz miał.
Ha! Panie, to mam, czekaj, to mam chyba klimatyzację, zaraz sprawdzę. Nie, jednak nie mam. Dobra, wybijaj.
Nie wiem, czy Duszek zauważyłeś, ale ten właśnie Gaben ma trochę podobny głos do tego, mm, tego mojego kuzyna Rekiu.
A czekaj, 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 ja muszę...
Pamiętasz jego głos?
Pamiętam jego głos, powiedz coś.
No.
Bardzo coś mówię.
No jest trochę.
Jest, jest podobny głos, ma, nie?
Może podobno.
Mutacje mają. <laughs>
Może to on, no.
Tak szybko dojrzewają.
<laughs> Poważnie?
Co, no nie wiem, no ty, ma ile masz? czternaście lat, tak?
Mhm.
To w sumie, no to w sumie okres mutacji. Ty, Duszek, kiedy będziesz miał mutację?
<laughs> Mi się zapytaj Spajka, kiedy on będzie miał mutację.
Wiesz, kiedy ja miałem mutację?
Nie wiem.
W pierwszej klasie podstawówki.
Pierdolisz.
Nie. Ale trwa, ale za to nie trwała rok czy pół roku, tylko trwała, nie wiem, mniej więcej tak do
Ej, gdzie mam wysyp? Jeden dzień. No i, i od, od, pierwszej, od pierwszej klasy podstawówki masz taki głos, jak teraz masz.
czwartej, piątej klasy. E, nie, miałem troszeczkę inny. Mówię, w czwartej czy piątej klasie e, podstawówki mi się skończyło mutacja.
Dobra, ale powiedz mi, gdzie mamy wysypać ten, te ziarna?
No do silosu, a gdzie?
No ja myślę, że do jakiegoś skupu.
Nie, bo na razie to mamy kasy jeszcze nie odpisane, więc bez sensu by było.
E, Mamy dużo kasy.
Tak, mam no niecałe osiem milionów, no proszę cię. siedem osiemset.
Przecież to jest mało.
Pewnie. Nie no, bo przy tworzeniu save'a po prostu, no co, nie skasowałem. No i co zrobisz? No nic nie zrobisz, no.
Ja mutację miałem, nie wiem, chyba...
Przecież ty jeszcze nie miałeś.
<laughs> Kurwa, skończ.
Ty to, ty to miałeś mutację twarzy jej. Duszę, proszę cię.
Najlepsze.
De...
<laughs>
Teraz jesteś mutantem.
Nie wiem, kiedy miałem mutację. Ale pamiętam, kolega wkręcał nas, że ma mutację, bo miał... Przez tydzień był chory, miał chrypę i kaszlał. No i mówił nam, że przechodził mutację. To była druga klasa podstawówki. A my się z niego nabijamy, ta, ty masz kurde mutację.
Tyś widział mutację kiedy?
Mutanta owszem, ale mutację nie.
Weźmiesz ten, to co zostało tego zboża na raz, czy nie?
Tak, powinno. Tak, wezmę, wezmę.
Dobrze by było, bo tak głupio dwa razy jeździć. Co ty, Duszek, tworzysz?
Hello. No jadę sobie obok ciebie, nie widać?
Chcesz sobie dokończyć pracowanie?
Nie. Ja, ja tu zatrzymuję po prostu belki.
Czemu? Mhm.
Żeby się nie turlały, tak? No ta się nie turla, grzeczna.
Spoko. Ech. Z, z drogi śledził, bo cię przejadę.
Mieścisz się?
Nie.
Mieścisz się przecież.
Nie, człowieku. Się popieścić i wszystko zmieści.
E, właśnie masz pewno. Moja.
I w sumie to tak, patrząc na to, że gramy bez modów, patrząc na to, jakie mamy tutaj maszyny, sprzęty i tak dalej, szczerze ci powiem, że dosyć sympatycznie to wygląda, co?
Tak.
Da się to jakoś złożyć w fajną całość.
Tak. Tylko że zamiast tego New Hollanda powinien być Sampo.
Tak jest. Co?
Sampo, ten kombajn pierwszy, ten pomarańczowy.
A na cholerę mi on.
Żebyś się pytał.
No proszę cię, to on by to pole kosił tu tydzień. A tak skosił to w dwadzieścia dwie minuty.
Słyszę, wiedziałeś, że, wiedziałeś, że był kiedyś Bizon Sampo?
Nie.
To już wiesz.
Wow. Podjedź mu przyczepą lepiej, gamonionie.
No po co? Aha.
Albo się spotkajcie tam w drodze, no, do farmy.
Co z nami będzie, gdy spotkamy się na zakręcie?
Gaben, jedź tam do, do farmy jakby. W dół lekko, a Duszek ci tam gdzieś bliżej podjedzie i będzie gitara grała.
Otwieraj rurę.
Dobra.
Oj!
Prrr, szalony. To chyba nie ten pedał.
Nie wyzywaj.
Z górki mnie ściąga.
<laughs> Co?
<laughs> Co?
Co tak powiedziałeś?
<laughs> Co?
Co powiedziałeś?
No żebyś nie wyzywał. Słyszycie hałasy dzie- dzieciaków?
Tak, troszkę tak.
Masakra. No i jak tu ma człowiek nagrywać? Powiedzcie mi, jak?
Co? <laughs> Kurde, wywalę przez okno.
Albo ten taśmę ponakleję na, na te usta.
O! Widzisz, to też jest mądry człowiek.
Dobra, ja sobie parkuję. Jeszcze chyba mój brat przyszedł, bo go słyszę. Chyba.
Składaj combine, składaj header. A nie, headera na razie nie składaj.
Dobra. O, dobra, tego Sejm, Sejma, to jest Sejm chyba, nie?
Headera nie składasz?
Co?
Sejm? Fortis to jest, dobrze mówię? Jadę nim już też na farmę, także spoko.
Składasz header czy nie?
No to co ten twój brat ci tak tam drze?
No to razem z tymi dzieciakami się drze.
<laughs> Bo ja nie wyrósł jeszcze.
Pe- pewnie im coś tłumaczy.
Ile tam masz tych dzieciaków?
O matko, chyba z trójkę i on pewnie ze swoim jeszcze przyjechał, no to czwórkę.
Ale i to, i to tak masz codziennie?
No, praktycznie.
Pierdolę. <laughs> Do, do babci, do babci przyjeżdżają.
Dlatego ciężko jest, kurczę, no, ciężko jest, kurczę, wiesz, yy, znaleźć sobie, no tak, tak, aha.
Przynajmniej nie jest wesoło.
Yy, <laughs> tylko, no, ciężko jest znaleźć sobie czas, żeby można było cośkolwiek nagrać takiego stonowanego czasu, no nie, no widzisz, teraz można by było nagrywać, ale nie można, bo <laughs> jest hałas. Dobra, yy, Gaben, bardzo Ci dziękujemy za grę. Yy, mam nadzieję, że się, że się jakoś chwilę chociaż pobawiłeś z nami, te dwadzieścia pięć minutek.
Cześć, dziękuję.
Yy, oczywiście możesz się zgłaszać dalej do gry, z tym, że mm, no wiadomo, jest jeszcze spora kolejka, tak? Yy, no więc pewnie Cię w najbliższym czasie nie przyjmiemy do gry, chyba że akurat będziemy mieli, wiesz, deficyt ludzi i akurat będziesz yy, na gadu gadu, złapiemy Cię yy, i możesz sobie z nami pograć. Yy,
Yy, czy chcesz kogoś pozdrowić?
no właśnie.
Mm. Kolegów z TeamSpeak'a, Winerze i Foresta.
Mhm.
I to wszystko.
A oni też nas oglądają? Że ten...
Ta też.
No to fajnie, fajnie. Pozdrawiamy również. Yy, I powiedz mi, Gaben, czy chciałbyś właśnie taki dział, yy, gdzie mógłbyś yy, zgłaszać się z innymi ludźmi sobie do jakiejś wspólnej gry czy coś?
No znaczy to by się przydało, bo to jest... Słyszałem, że dużo ludzi strasznie na to się skarży, bo po prostu chcą grać w grę, ale samemu to się nudzi i po prostu nie mogą nikogo znaleźć do gry, więc byłoby to nawet dobre.
No zgadza się, ja pamiętam kiedy, kiedyś jeszcze jak nie grałem w... Znaczy w sensie jak nie nagrywałem, grałem solo, tam później trochę z kumplami, ale ciężko było kol- kogokolwiek złapać do tej gry, więc było ciężko, naprawdę ciężko. Samemu tak grać to nuda.
Ciężko, no ciężko, <laughs> było ciężko.
Dobra, my się z wami żegnamy i zapraszamy do kolejnych odcinków. Zapraszamy do zgłaszania się do gry z nami. No i trzymajcie się, cześć!